Ja pierdolę. Czuję. Czemu? Dobra, niech biorą tą furę. Jest do pizdy.
Jak ty nie, nie masz live'a nawet.
To znowu Skoda Octavia. Dobra, nie srej żarem, kurwa, bo grozi pożarem. Dobra, nie srej żarem, kurwa, bo grozi pożarem. Dobra, nie srej... Spoko. Co i to tyle? Ja serio wygram te dwie fury? O kurwa! Ale Porszawa. No nie no, tą to będę... Nawet dwieście koła mogę dać za nią. Ona jest rozjebana trochę. Kurwa. Dobrze. Jest! Kurwa, wygrałem. Ja pierdolę. Bierzemy to?
Nie chodzi o to, ile masz czasu, ale jak go wykorzystasz.
Nie gadaj, że ręcznie będę musiał jej przewozić. Pojebie.